Witam serdecznie. Nazywam się Anna Empel i jestem doktorem nauk farmaceutycznych. Jak co dwa miesiące zapraszam Państwa na stały punkt programu kanału Farmacja T V, w którym zwięźle i krótko podsumowuję najważniejsze zmiany, jakie Ministerstwo Zdrowia wprowadziło równolegle z opublikowaną niedawno listą leków refundowanych. Najnowsze obwieszczenie obowiązuje od pierwszego września i jak zawsze obejmuje ono leki z listy aptecznej, w tym leki bezpłatne z wykazu siedemdziesiąt pięć plus oraz z wykazu dla kobiet w ciąży, jak również leki stosowane w programach lekowych i chemioterapii. Ja jak zwykle skupię się na omówieniu leków z listy aptecznej. Materiał ten, jak zawsze, powstał we współpracy z serwisem r x edu kropka p l. W związku z wydaniem pozytywnych decyzji o objęciu refundacją do lipcowego wykazu zostało dodanych osiemdziesiąt sześć nowych produktów leczniczych bądź wskazań. Między innymi wskazanie refundacyjne uzyskał Fostex Nexthaler, czyli połączenie beklometazonu i formoterolu w postaci aerozolu inhalacyjnego z inhalatorem typu D P I, w którym obie substancje czynne umieszczone są w kapsułce. Podczas nebulizacji dochodzi do skruszenia bądź przebicia kapsułki i uwolnienia pojedynczej dozy leku do komory inhalacyjnej. W przypadku standardowego Fostexu, który ma postać roztworu w aerozolu inhalacyjnym, uwolnienie dozy leku do komory, e, zachodzi po naciśnięciu pompki dozującej. Finansowanie uzyskały również pierwsze odpowiedniki w ramach kilku różnych substancji czynnych. Jednym z nich jest metoprolol firmy Medreg w dawce stu miligramów substancji czynnej, który jest zamiennikiem jedynego dotychczas dostępnego z tą substancją czynną i w tej dawce metokardu. Dzięki temu samemu producentowi, czyli firmie Medreg, od pierwszego września pacjenci mają do wyboru jeszcze szerszą gamę generyków atorwastatyny. E, mowa tu oczywiście o szerokim zakresie dawek tej substancji czynnej, bo od dziesięciu do aż osiemdziesięciu miligramów. Refundacją objęto też oksybutyninę firmy Aflofarm, która jest tańszą od Driptane opcją terapeutyczną dla pacjentów zmagających się z problemem nietrzymania moczu. I z ciekawszych pozycji to w ramach grupy, e, leków przeciwbakteryjnych zawierających sulfametoksazol w połączeniu z trimetoprimem pod refundację podciągnięto Bactrim oraz Bactrim Forte. Dla sześciuset trzydziestu siedmiu pozycji w obwieszczeniu spadła dopłata ze strony pacjenta. W przypadku dwudziestu jeden z nich obniżka przekroczyła dziesięć złotych.
Największy spadek cen dotyczy leków przeciwpsychotycznych do stosowania pozajelitowego o przedłużonym uwalnianiu, zawierających w składzie paliperidon, takich jak Palifren Long czy Trevicta. Leki te jako nowości pojawiły się na marcowej liście tego roku, a równolegle z listą majową i lipcową znacznie podrożały. Duża część leków, których ceny uległy obniżeniu, to te zawierające ropinirol ze wskazaniem do refundacji w leczeniu choroby i zespołu Parkinsona. Przeglądając aktualne obwieszczenie, myślę, że można śmiało powiedzieć, iż praktycznie wszystkie zarejestrowane, refundowane postacie ropinirolu potaniały. Spadek cen mieści się w granicach od kilku złotych dla Rekwipu czy Aropilo, aż do kilkudziesięciu złotych, bo aż o trzydzieści siedem złotych potaniała Rolpryna S R. Niewielkie obniżki cen w granicach od kilku, kilkudziesięciu groszy do kilku złotych odnotują też pacjenci stosujący sartany w monoterapii bądź w skojarzeniu z hydrochlorotiazydem czy amlodypiną. Mowa tu o szerokim zakresie dawek, wielu leków z wymienioną kombinacją substancji czynnych. Spadek cen dotyczy zarówno leków oryginalnych, jak i produktów odtwórczych. Z kolei wzrost dopłaty ze strony pacjenta dotyczy tym razem sześciuset dziewięćdziesięciu czterech pozycji. Do kwoty prawie pięciuset złotych ponownie wróciła cena Novohelisenu Depot, czyli wyciągu alergenowego roztoczy kurzu domowego. Taka sytuacja jest wynikiem ponownej zmiany, jakiej uległa wysokość limitu finansowania. Zmiany cen dla tego preparatu możemy się spodziewać z kolejną listą leków refundowanych, która będzie opublikowana w listopadzie. W porównaniu do poprzedniego wykazu podrożały w granicach od kilku do kilkunastu złotych również opatrunki stosowane w leczeniu przewlekłych owrzodzeń i pęcherzowego oddzielania się naskórka, takie jak Allevyn, Suprasorb czy Mepilex. Odczuwalne podwyżki to też te odnotowane dla leków zawierających iwabradynę, zarówno oryginału, jak i szeregu generyków, które pochodzą od świetnie znanych nam producentów, takich jak Genoptim, Mylan, Apotex czy Anfarm. Czasowo wzrosły też kwoty, które muszą pokryć pacjenci stosujący kwetiapinę jako element terapii schizofrenii czy choroby afektywnej dwubiegunowej. Podwyżki dotyczą wszystkich dostępnych postaci leku z tą substancją czynną, od tabletek o standardowym sposobie uwalniania poprzez te o przedłużonym uwalnianiu aż do systemów zmodyfikowanych. Z produktów bądź wskazań figurujących na lipcowej liście refundacyjnej wykreślono czterdzieści siedem pozycji, które przez okres najbliższych dwóch miesięcy refundowane nie będą.
Finansowanie utraciła kombinacja amlodypiny z indapamidem pod nazwą Tertens A M w obu zarejestrowanych dawkach. Kolejna wykreślona pozycja to Aporami we wszystkich zarejestrowanych dawkach i wskazaniach refundacyjnych. Przynajmniej przez najbliższe dwa miesiące pełnopłatne będą wszystkie dawki atorwastatyny pod nazwą Atractin. W obrębie listy leków bezpłatnych dla osób powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia oraz dla kobiet w ciąży żadna substancja czynna nie uzyskała finansowania. Natomiast z listy senioralnej wykreślono jedną pozycję, jaką jest już wspomniany wcześniej Tertens A M. Mamy już połowę września, dlatego zakładam, że większość osób oglądających ten film zdaje sobie sprawę z nowych przepisów, które powiększyły grono osób mogących korzystać z bezpłatnych leków. Od pierwszego września darmowe produkty lecznicze, wyroby medyczne i środki spożywcze specjalnego przeznaczenia żywieniowego przysługują bowiem nie tylko seniorom i kobietom w ciąży, ale również osobom powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia oraz dzieciom i młodzieży do ukończenia osiemnastego roku życia. Wykaz osiemnaście minus, czyli wykaz leków bezpłatnych dla świadczeniobiorców poniżej osiemnastego roku życia, to w tym momencie około dwa tysiące osiemset pozycji, natomiast wykaz sześćdziesiąt pięć plus to na tą chwilę około trzy tysiące osiemset leków. Leki nieodpłatnie mogą uzyskać ci pacjenci, którzy spełniają kryteria wiekowe oraz mają rozpoznane schorzenie, które mieści się w zakresie wskazań refundacyjnych ujętych w rozporządzeniu. Lekarz musi na recepcie umieścić dodatkową adnotację D Z lub S w zależności od przysługujących uprawnień. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału Farmacja T V i do zobaczenia za dwa miesiące.